Siemano widzowie, witam was w pierwszym odcinku Życie Dealera. Jest z nami Logan. Logan tutaj, o. Musimy w jedno miejsce podjechać. U góry będą się pieniądze dodawać, bo to jest car dealership, więc no. Nie będę teraz nic zdradzał, ale no. Mamy Teslę wynajętą. No i pożyczyliśmy. Halo, wujek?
Halo! Nie no, no co jest?
No, gdzie mam podjechać?
Na molo podjeźdź na pustynne miasto.
Ja nie wiem, gdzie to jest. Pierwszy raz tu jestem w tym mieście.
Aha.
Nie wiem, zobacz.
To niedobrze.
Na molu. Nie wiem, będę jechał, znajdę jakoś. Wiem, że na pustynię wiem, jak wyjechać. No, jakieś Pagani mnie wyprzedziło.
To się nie dziw, że ciebie wyprzedziło.
Bo ja jakąś przymurską Teslą jadę, ale później muszę odebrać mojego Lexusa, bo kupiłem za 16 500 Lexusa.
Mhm. No.
Jest za to Tesla.
A skąd musisz go odebrać? Tego Lexusa? To najwyżej ciebie podrzucę.
Tam gdzieś Fox coś tam, nie wiem, jak to się nazywa w ogóle. Ale dobra, ja jakby jestem na pustyni.
A, tym głównym jakby.
A gdzie na pustyni to jest? Bo ja już jestem na pustyni.
Czekaj. Czekaj, bo mi się nawigacja zepsuła. No. Dobra, ja tak już na pustyni, gdzie może... Nie wiem. Czekaj. Najwyżej ci jakoś lokalizację wyślę, albo wyślę drugą osobę, która po ciebie przyjedzie.
Wyjechałem właśnie z pustyni. Bo jadę cały czas prosto i wyjechałem.
Mhm.
No i co, gdzie mam jechać, jak wyjechałem?
Dobra, czekaj. Ja wysyłam po ciebie drugą osobę, stary.
Czekaj, tu jest welcome.
Pytam, gdzie jesteś, no ona ten.
Dobra, i widzę pustynię.
Ja będę tylko na molo.
Jest pode mną, jest jakieś kamienie, jestem w mieście tutaj. Dostroj miasto. Dobra, już wiem, gdzie jest molo. I tam jest koło takie.
Mhm.
Dobra, widzę Pagani, to twoje?
No.
Jezu, że ty Teslą jeździsz, nie mogę w to uwierzyć.
W którym ty siedzisz?
Teraz musisz zgadnąć.
No to w tym.
No i prawidłowo, prawidłowo zgadłeś, cześć.
Ale ty żółty jesteś, żółtaczkę masz?
Ale ty masz kurwa wielką głowę. Kurwa, tym orzechem zgniatasz?
Dobra.
Czekaj chwilę.
Czekajcie, widzowie. No musiałem wynająć tą Teslę, bo nie było nic innego.
O, cześć.
A potem po Lexusa będę jechał.
Mhm.
To jest taki samochód wynajęty na dziś. Żeby przyjechać chociaż gdzieś.
Jezu, jak patrzę na to auto, aż mi krew zalewa.
No mnie też.
Dobra. Wsiadaj. Przejedziemy się trochę, pokażę ci co nieco.
Dajmy!
Nie wiem, najpierw się tutaj porozglądamy po tym miastku jakby. Potem wrócimy do centrum. No tutaj masz tą stację benzynową, to nic w sumie ciekawego. Jakieś zabudowania małe. No i ten, to w sumie miasto jak miasteczko jak miasto, tylko mnie zastanawia, czemu tutaj są wieżowce. Dobra, boczkiem i dzina.
No.
No właśnie, z którego ty miejsca masz odebrać tą, tego?
Nie z tego miasta.
Z tego większego, co nie?
No.
No dobra, to nie wiem, bierzesz Tesla i wtedy ten, jak będziesz nas mnie prowadził z moim tam sobowtórem właśnie.
No, czekaj. Bo ja się boję do tego wchodzić, bo to zaraz się spali.
Dobra, to najwyżej powoli, bo ten, nie ma co się śpieszyć. Bokiem Tesla?
<laughs> Tragedia ten samochód. Widzowie, uznajmy, że mamy 60 tysięcy, tak jak widzicie u góry. Więc jak podjedziemy w jedno miejsce, to tam już tam, to musicie wtedy, no w sumie wy nie wybierzecie, ja wybiorę jakiś samochód do 60 tysięcy, który kupimy. Ja jedę cały czas prosto, bo tak dojechałem właśnie.
No dobra.
Panie! Nie.
I lewym was wszystkich wyprzedzam.
No ale ten twój sobowtór we mnie wjeżdża. No dobra, wyprzedził mnie teraz. Ja jedę tą Teslą 194, bo tylko tyle się da.
To nie tak, że my we dwójkę z tymi naszymi pagani jeździmy 380 coś.
No ja tyle to ja nie pojadę tą... No, obsraną Teslą.
Dobra, czekamy na ciebie przy jednym z wjazdów.
Widzę. No dyklu.
A sobie jadę na powrocie. No, prowadź nas dalej. Gdzie to?
Na razie jedziemy prosto.
My powinniśmy w takim konwoju jechać. Ty po środku, ja na przodzie, a ten za mną powinien być z tyłu. Lub coś.
Ja nie jadę dołem. O kurde, mapa mi się nie załadowało.
Czy ty wpadłeś na dół?
Nie. No, spadłem, ale wyszłem. Czekajcie, widzę, trzeba zrespić jeszcze raz tą Teslę. Dobra.
Gdzie ty jesteś? No.
Z przodu. Widzę was. Kogoś od ciebie. Z przodu, do przodu.
My stoimy u góry.
O, jestem. Tutaj to jest. Jedziecie?
Ale jak ja bym ciebie przycisk kurwa widział, to byłoby dobrze.
Czekaj, zawrócę się do was. Ale ciemno już się robi.
No.
Światło sobie załączę.
Ale to klimatycznie wygląda. Dwie paganice. Miasto puste. Nocą. A i Tesla. A prosto cały czas. To trzeba było mówić.
Nie. Tutaj.
To?
Tutaj. Tylko że ja na skróty teraz pojechałem.
Jezu,
<laughs>
a przy stadionie.
No mam 60 tysięcy widzowie, więc teraz szukam jakiegoś samochodu, tylko tą Teslę tutaj zostawiam. Także widzowie.
Dobra, powiemy, że już tak było i ciul. Oni najwyżej zapłacą za to.
Dobra widzowie, za 60 tysięcy nie patrzymy na jakieś sobie, tylko tutaj od 50 patrzymy. Nissan jest R34, ale to nie. Ford Mustang. Co ty na to?
Za ile?
60 akurat, równo. Brać?
No to możesz kupić, jak chcesz. To zależy od ciebie.
Dobra, już kupiłem. Mamy 30 tysięcy, ale widzowie nie będziemy tego wydawać. Dobra.
Przepraszam, nie wiem kogo to. Nie wiem, czy to twój, czy sobowtóra. Sorry.
Moja akurat, ale trudno po prostu.
Chcesz
Nie, to tylko zarysowanie, to się farbą.
Muszę uzbierać 30 tysięcy, mam 34, ale na razie nie będę wydawał. Bo chcę body do tego kupić, bo 30 tysięcy kosztuje, no ale nie będę wydawał, jak mam tak mało pieniędzy.
No. No dobra, to co? O właśnie, pokażę ci jeszcze twoje miejsce na tego, na twój biznes. Chodź, jedziemy w to miejsce.
Widzę, już mi zaznaczyłeś na mapie, widzę.
No.
Teraz to można, widzowie, jeździć. Czekajcie, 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 czekajcie. Tylko ściszę grę. Żeby na odcinku to nie było takie głośne. Dobra, widzowie, jedziemy. Bo strzela z rury jeszcze ten Mustang, to coś tu się musi być włożone. A w końcu już nie Tesla, co wujek?
Nie wiem.
W końcu nie Tesla.
Ja. O kurde, ty skręciłeś, a ja pojechałem przypadkiem prosto.
Czemu ty skręciłeś? Jakiś twój sobowtór skręci. Tutaj mam zaznaczone.
A no widzę, widzę. No sobie elegancko jadę.
A tu już jest jakieś jedno auto, widzę.
No to już, to jest takie chyba w podstawie to auto. Jakby.
Dobra, to ja tu tego Lexusa wstawię, co mieliśmy tu wstawić wcześniej, tylko nie mogę tu wstawić. Czekaj. Halo. Dobra, to postawię tam. Zjedź tą, niech ten twój sobowtór, a nie ten. To jest twój sobowtór, czy co to jest? A nie mogę. Nie mogę tu samochodu postawić, a tu mogę? Halo. Czekajcie, widzowie, widzimy się zaraz. No, wujek, o, widzę cię. A to twój kolega, tak?
Mhm.
Cześć, Dwayne.
On jest taki małomówny, więc...
Dzień dobry. O kurde, drzwi zamknąłem.
Dobra. No powiem ci, że jeszcze dach by się przydało. Znając życie, to będzie miał jeszcze piętro i będziesz miał zabawy.
Ale dach to ja tu może będę mógł postawić. Czekaj. 130 tysięcy kosztuje dach.
Mhm. To niedobrze. Niedobrze. No ale za jakiś czas. Jeszcze nie wiem, ale za jakiś czas będziesz mógł właśnie nawet dealershipy kupować przez tą kasę, co ty będziesz miał.
Ej, czekajcie, bo ja domówiłem te body do tego samochodu, bo mam 40 tysięcy, bo się samochód sprzedał w salonie.
Zarobiony
Czekajcie, to ja domówię. Czekajcie, czekajcie.
Mhm.
Dobra, ja już domówiłem te boty, one przyszło już.
No dobra, ja zaraz przyjadę innym samochodem, bo chcę to bardziej sobie zostawić jakby na jakieś te jazdy po mieście.
Dobra.
Więc ja zaraz, zaraz jestem.
Dobra, ja też widzimy się zaraz, jak już zamontuję body. Dobra, widzowie. Body zamontowaliśmy. Boki poszerzone letko. I z tyłu dokładeczka. Panie Dwayne, odezwie się pan w końcu? O kur...
Siema!
To fajny Mustang. Tylko ty masz tą nowszą wersję?
To jest Mustang, Ford Mustang Shelby.
No a ja nie mam. To jest ten sam, co ja mam. To jest ten...
No widzę.
A to... Czekaj, bo chcę zobaczyć na stronie internetowej, ile on kosztuje. A to jest Ford... Nie, to nie jest ten. Pokaż przód. Nie, to nie jest ten.
To jest tego, 500 szukaj.
500 tysięcy on kosztuje, tak? Nie, dobra, widzę, widzę. To jest
205.
Ford Horse 500.
No.
Tak się nazywa, no widzę. Fajny.
Wiem.
Mi też siedzi ten mój Mustang. Dobra, nie będziemy tu siedzieć przy moim salonie, idę go zamknąć i jedziemy się przejechać.
A właśnie, ja mam dla ciebie jedną pewną rzecz.
Czekaj.
Gdyż i aczkolwiek, że masz własnego dealershipa, no to musisz mieć własną chatę jeszcze.
Dobra. A tą taką najmniejszą, tak?
No, taką do 100 tysięcy. Oj, sorry. No, jedź ten. Dobra, poczekaj. Gdzie ty jedziesz? No.
Driftuję se.
Ja będę już czekał przy tych domach.
Kurde, mam 86 tysięcy, nie wiem, czy mi starczy.
Ja sobie już chatę wezmę.
Czekaj, to się jadę przejechać. Zaraz przyjadę. Akurat mi się samochód sprzeda, bo już widzę, że mi się coś tam sprzedaje. Bo powoli mi na konto hajs wpada. Już mam 90.
To dobrze.
Trzeba będzie tego Mustanga stuningować. Ale to nie teraz już. Na razie to wystarczający jest. Strzela z rury.
No mój tak samo, chociaż jest w ulepszonej wersji. Gdzie ty żeś pojechał?
No już wracam. Kawałek tu byłem się przejechać.
No.
208 on jedzie. Więcej niż Tesla. Dobra, sprzedał mi się samochód, mam 100 tysięcy. Stać mnie będzie?
Tak, będzie ciebie coś na taki mały domek. Mały, ale przynajmniej będziesz miał dom.
Dobra, to... O, widzę cię. Chodź. Chodź, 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 przed tobą.
To czeka, podjedź tam.
Gdybyśmy my we dwójkę byli po sąsiedzku.
To tutaj, do tego zielonego, albo tego.
Kurwa, pociągnąłeś mnie ze sobą. No to ten, no to właśnie ten taki do 100 tysięcy. No. Ja sobie najwyżej tutaj wezmę wykup.
No fajny, taki malutki, niebieski.
No. Ja mam taki średni za milion.
Dobra, tu jest łazienka, fajny. Tu też sprawdzimy. O, pokój fajny z telewizorem. Jak ze 100 koła, to nie ma co narzekać. Jeszcze jeden pokój jest gościnny. A w ogóle widzowie zmieniliśmy jeszcze kolor z Mustanga, to zapomniałem powiedzieć. Jest teraz biały Mustang. Jakbyście chcieli mieć czarny, to jak coś, to mówcie, widzowie. O, ten Mustang brzmi. Ło, co to było? Co to za samochód, widzowie? O kurde, tu jakiś typek sobie wyciągnął samochód. Tu się jakiś samochód pali, wujek.
To?
Tu się jakiś samochód pali.
Oj tam, oj tam, to normalne.
No to ogarnijmy se go, to weźmy go.
To mieście.
Naprawimy silnik.
Ale z Polskę chcesz?
No.
Czekaj.
Sprzedam ją u siebie w dealershipie.
No jedynie co tutaj by byłoby działające, to tylna lampa, może o tym, no byś mógł poza przodem byś miał cały tył w sumie.
Ło.
Co ty robisz?
Driftowałem. Palę gumę w miejscu.
Dobra, to zobaczymy, co jest z tym, bo ja nie mam lawety, jak tego wziąć.
Dobra, to wezwijmy lawetę, później się ogarnie ten samochód.
Tak.
Niech se na razie tu stoi.
Nie jedziemy gdzieś na miasto? Coś tam. Na miasto jedziemy? Gdzieś tam tego.
No, mnie tu... Jestem tu pierwszy raz, ja nie wiem, gdzie ja mam jeździć, więc jest pierwszy. A gdzie ty pojechałeś? A ty dalej pojechałeś. No dobra, zjadę też tędy.
No.
Dobra, trudno. Zjadę inną drogą, ale dojadę do ciebie. Widzę cię. Ło, tu jakiś samochód mi wyjechał, to chyba ten twój sobowtór.
Mhm.
Ten pan Dwayne.
Więc no tak wygląda mniej więcej centrum. Się jeszcze tam coś rozbudowywało.
Jak leciałem, to patrzyłem tutaj na zdjęcia, bo miałem taką gazetkę stąd, że dopiero to zbudowali. Kiedy oni otworzyli to miasto, bo to było całe budowane. Widziałem, że tydzień czy tam...
No całe budowane miasto było prawie, że więc oni to otworzyli z jakieś 2-3 dni temu.
Tydzień?
Nie wiem.
No nie, ja to widziałem, że tydzień. Ale git. Jak to miasto się w ogóle nazywa?
A jakbyś się pytał, co to za dziwne auto ja mam, to jest Lamborghini Vision GT.
O.
Więc no.
A z policją tu problemy macie, czy to jest bez policji tu prawie jest?
Tutaj masz. No tutaj można powiedzieć.
No kurde, ten twój sobowtór zaraz będzie mi płacił za samochód. Bo cały czas we mnie wjeżdża.
No tutaj mogę ci powiedzieć, że na razie jest spokojnie, nic się w sumie na chwilę obecną nie dzieje, poza wyścigami na drag race na lotnisku. Więc no.
Nie, to wyścigi mnie nie interesują na razie, tylko salon. Aha.
No. Jak na sam początek. Możemy jeszcze wjechać tutaj na ten wiadukt jakby cały.
No! Co za gościu? Nie, dobra, ogarnij ten twój sobowtór, bo we mnie wjechał już poleci i mnie spitował.
Dobra, <laughs> sobowtór, uspokój się. To co, może wjedziemy na tą autostradę tam, co jest wokół miasta. Tą górną.
To dawaj. Ja tym nie wycisnę więcej niż 208.
Ja się zastanawiam, ile ja tym Lambo wycisnę.
Ło!
Ja to... O kurde.
Ty to chyba bogaty jesteś, się nie boisz o zepsucie auta.
Aj, to maj. Raz to nie zawsze pamiętaj. Tu. O, jest wjazd. Ja tym Lambo co teraz jadę pod tuningu, wyciągnę 416.
Tym tylko 208. Bo ten Mustang jest taki, że on maksymalnie 300 pojedzie z tuningami.
Ja w tą stronę, albo jeść w którymś tam chcesz i tak się gdzieś tam po drodze spotkamy.
Kolejne auta mi się sprzedają, bo już mam 43 tysiące.
O! Mi się tak auto sprzedaje na tym moim dealershipie, ale to już ci kiedyś pokażę, jak mój dealership wygląda.
Ło, jaki to jest ten, jest fajny ten. Tutaj ten most taki dookoła. No 208 nie wycisnę więcej tym. 209 jadę.
Okej.
Ło! Kurde! Nie, ten twój sobowtór jest jakiś głupi. Jechał tym swoim szarym samochodem i spadłem na dół. Ten Mustang jest jakiś wzmocniony chyba.
Jestem na dole, pod mostem.
To czekaj, ja już tam jadę. A z której strony, przy którym zakręcie?
Tam, gdzie jest ten tor taki do okrążeń. Tu jestem, bo w tym garażu wjeżdżam na niego właśnie, na ten tor. Bo on jest otwarty, to wjeżdżam. O, nie zarysuj mi auta.
Czekaj.
Czemu mi udostępnij pokazało? Dobra. O, nie to widzowie, chciałem kliknąć, chciałem to kliknąć. O, ale mnie teraz ścina, bo zrobiłem zdjęcie, widzowie. To jest pierwszy odcinek z pierwszego sezonu, widzowie, więc będzie więcej tych sezonów. Choć ten sezon chyba będzie najdłuższy. Myślę, że tak z 30 odcinków może mi się uda z niego zrobić. Choć nie jestem tego, widzowie, pewny, bo ja mówię 30 odcinków, a skończy się po 5. <laughs> Co tam, wujek, gdzie ty już jesteś?
Nie wiem, gdzieś tam zaraz pod muzeum sobie podjadę, tam na was poczekam.
O kurde, pod muzeum ja jestem na tym torze tutaj. Dobra, muszę z niego wyjechać, tylko nie wiem jak. Tam jest wyjazd. A to jest tor do Shelby. Tak ten tor się nazywa, Shelby Tor. Shelby Racing.
A.
Tu odbywa się Shelby Race.
Dobra. To wjeźdź jakby pod ten wiadukt, ten most, co tam byliśmy chwilę temu. I tam powinien być taki biały budynek i to jest ten muzeum samochodami.
O kurde. Muzeum. A to ja wiem, gdzie jest muzeum. Akurat muzeum wiem, gdzie to jest, bo czytałem dużo o nim, bo chciałem kiedyś do niego podejść. Podjechać.
No co dzisiaj możemy podejść?
No i git.
A jakby coś możesz normalnie samochodem parkować przed wjazdem.
Git.
Wejściem znaczy się.
To nie jest muzeum, to jest bank. Bo o nim też dużo słyszałem, że dużo napadów na niego było.
Mhm.
O, tu się czyjś dom palił. To mnie nie obchodzi. Jestem pod tym, gdzie się wjeżdża. Na ten most. W którą stronę mam jechać? Bo już teraz nie pamiętam. Prosto i chyba w prawo? Ta. Jestem pod muzeum. A gdzie mam stawać?
No tutaj możesz przed wejściem, nie musisz gdzieś tam stawać. Chodź. To...
Że mi auto nie skonfiskowali, to wolę tak o.
A, w sumie, bo oni specjalnie tam zrobili dla tych bardziej.
O kurde!
No, Bugatti Bolid.
Patrz, S15 pod drift. Tutaj możesz sobie klikasz na to i możesz sobie zobaczyć, jak te auta wyglądają.
Yo. A masz takie auto jak na przykład Dodge Charger? Czy nie posiadasz takich samochodów już takich unikatowych?
Czar.
Mi się tu nie ładują te auta na tych zdjęciach.
Czekaj, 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 czekaj.
O, Porsche BWR, słyszałem o nim, widziałem kiedyś je. BWR-ka tu jest, a ten Mechańka, Lamborghini, Lambo takie, to też je widziałem. Corsaro 9.
Mówiłeś coś o Dodge'u? Mówiłeś coś o Dodge'u?
Chargerze masz? A ja mówię o Chargerze takim, tym starym, tym starym.
No sobie wyjdź z tego.
Tym starym, to jest ten Charger nowszy.
No. No to mam tylko tego nowszego.
A te Corsaro 995 Evo, to ten samochód ma mój taki przyszywany wujek.
No to ja mam jeszcze takiego jakby starszego Chargera, tylko że on jest czego?
Mechanika, no kurde, to jest Zenvo. McLaren Senna. Nissan S15 Pro.
O.
O kurde, ale tego to się da kupić chyba, to nie o tak.
To znaczy ten takiego Dodge'a, co ja mam, możesz 10 tysięcy.
Ile? Za 50?
80 tysięcy całego kompletnego.
A, no to jest, no bo to jest 68 ten, bo to jest trochę inny. Tam ten taki szybciej i wściekłych on brał udział.
A, no to chyba wiem, o którego ci chodzi.
Może. Ten też jest fajny, ale ja takim samochodem nie, jakby...
Dobra, teraz.
Starsze samochody mi nie przypadają do gustu.
A on ma takie fajne ten. Jak się przyjrzysz od przodu, podejdź na przód.
No. Ło! O kurde.
On ma te fajne klapki wyrysowane.
Skurczybyk. Teraz chcę sobie uzbierać 120 tysięcy właśnie na Hellcata. Chargera.
Na tego, co ci pokazałem.
Tak, albo na tą G-klasę taką. Ale to na razie zostawiam tego Mustanga, bo jest bardzo fajny.
No jak chcesz. To co, jedziemy już pod domy?
No nie mogę wsiąść do samochodu teraz. Muszę go odblokować chyba. A nie, dobra, jest git zamknięty.
Jadę pod chałupę. Nie wiem, czy to ty. O, już jestem koło salonu mojego samochodowego. Koło mojego car dealershipu.
Ja już jestem pod swoją chatą, więc my tak po sąsiedzku będziemy.
Ja też.
We dwójkę.
A to ja jadę pod ciebie, pod dom i widzimy się tam u ciebie. Zrobię sobie zdjęcie we trzech z twoim samochodem.
Ale ja mam niedaleko twojego przecież.
Serio? O, czego mi driftuje samochód? Bo to tył napęd w tym Shelby. To nie jest Shelby. <laughs> Co ja gadam? A tu jest ten czarny twój. To ja sobie stanę koło niego. Koło, no w sumie.
No, możesz na podjazd wjechać, nie ma co. Czekaj chwilę, bo mnie ten kolor denerwuje tak trochę.
Dobra, widzowie, ale w tym odcinku to było na tyle, więc siemano.